<laughs> To pan jest burmistrzem?
No właśnie, nie mogę w to uwierzyć.
Ja nie mogę uwierzyć, że nosi pan taki strój. Co za wstyd.
Jesteś moją nową asystentką. Każda osoba polecona przez atomówki jest w porządku. Te dziewczynki są takie odpowiedzialne. Przejdźmy do rzeczy. Oprowadzę cię po biurze. Zaczniemy od najnudniejszego miejsca. Tutaj jest nasze centrum dowodzenia. Te komputery kontrolują dostawę prądu w całym Townsville.
Naprawdę w całym mieście? Czyli, że mógłby pan odciąć prąd na przykład w więzieniu Albatros? Powiedzmy, że w celi, w której przetrzymują niezwykle stylową barbarzyńską bikini?
To dziwnie podejrzane i konkretne pytanie, ale jasne, myślę, że tak.
Hmm. Upsi.
O, kłębek wełny! Jejku, ile kolorów! Wracaj tu do mnie!
Lepiej powoli szykuj się na walkę z atomówkami Barbie. Ucieczki z więzienia są teraz w modzie. Ach, Barbie, kocham cię, ale nie możesz rozgromić atomówek w takim stroju. Uuu, czytasz mi w myślach, mała. Obrabujemy sklep!
Jestem taka zmęczona.
Wiesz, bajce dwie godziny zajęło tworzenie postaci.
Ciężko było znaleźć strój, który pasowałby do króliczych uszu.
Widzę, że atomówki są już passé. Wyglądacie na wykończone. A zemsta to nowa czerń. <laughs>
Nie mów ogórkom, ale być może jesteś moim nowym przyjacielem. Magiczna, kolorowa kulko. O, moje korzonki!
Z ostatniej chwili.
Hej, to moja nowa asystentka.
Bianka Bikini, okrutna kryminalistka.
Kryminalistka?
Pomogła uciec z więzienia swojej siostrze.
Z więzienia?
I porwała nasze atomówki.
Jak to porwała nasze atomówki?
Wracamy zaraz po jedenastej, a teraz słodkie kotki i włóczka.
Kotki! Chwila, dziewczyna porwała atomówki. Na słodkie salami, co ja teraz zrobię? Już wiem, zadzwonię do atomówek. Nie. To może zadzwonię do burmistrza? Nie, ja nim jestem. U, zadzwonię do Sarabelli. O, to wszystko moja wina. Gdybym chociaż raz był odpowiedzialny, nie doszłoby do tego.
Założyciele miasta, co ja mam robić? Prawdziwa odwaga bierze się ze środka. Słucham? Chcesz być mężczyzną, to wkładaj spódniczkę i leć na miasto! O!
Prawdziwy bohater musi stawić czoła przeznaczeniu.
Już wiem, co powinienem zrobić. Muszę zrobić sobie zdjęcie.
Nie, powinieneś wreszcie zmężnieć.
O, racja! Muszę zmężnieć. Dzięki, sam.
Pora rozkręcić tę imprezkę.
Przyznaję, że to był zabójczy pomysł, żeby przenieść tę supermodną grę do kryjówki. Masz rację. Musimy pozbyć się tych brzydkich króliczych uszu. Kasujemy!
Dałabym wam po tych waszych modnych łapach, gdybym nie była taka... Uff, zmęczona.
Nie zbliżaj się do mnie w tym wdzianku z lat dziewięćdziesiątych. Bulgoczący, stopiony poliester sprawi, że już na zawsze atomówki wyjdą z...